Dobra, starczy.
O Jezu.
Ja uważam, że jest okej.
Nie, nie, tam było widać. Tak.
Nie, teraz jest gorzej.
Wtedy też działałaby zasada kontrastu, że te dwa badyle po boku wyglądałyby tak obrzydliwie, że ta na środku byłaby jeszcze ładniejsza. To jest tak jak koleżanka bierze taką brzydką koleżankę do klubu.
Się wydaje, że ty robisz jaja, bo że śmieszne kłótnie, nie?
Nie, mówię poważnie, ja mam po prostu artystyczny jakiś...
<laughs> No to jaki artystyczny i kazał tak po bokach postawić, to błagam. <laughs>
Nie wiem se tak.
No.
To taka byłaś wygadana. <laughs> No, patrzę sobie na ludzi, lubię jak są ładne dziewczyny na siłowni.
<laughs> Zwyrol. Nieważne gdzie nabiera apetytu, ważne, że je w domu, tak? Lecimy z oglądaniem jeszcze vloga Wardęgi najnowszego. Zobaczymy, jaka fabułka tym razem. Vlogmas bez kontrowersji. Pierwsze wspólne święta i ubieranie drzewek. Dobra, czyli jesteśmy w fabule. Była afera o tachanie tej całej 150-kilogramowej choinki, żeby nie zniszczyć progu w drzwiach, to dla tych, żeby zupdate'ować. No i wtachali ją. No i teraz pytanie, co dalej? Czy udało się ubrać choinkę, czy może już się pokłócili i nie są razem? Sprawdźmy, co w dzisiejszym odcinku.
Puszczam.
Nie, nie, nie!
O nie. No już w poprzednim odcinku były przesłanki, że Baba Jaga może nie przeżyć ustawiania tego drzewka. Po pierwsze dlatego, że była w klapkach, później w samych skarpetkach i w ogóle to w piżamie. Także i było jej zimno, więc Baba Jaga zmarzła.
Okej, przekulgiwamy lekko. Bo ja myślałem tak, że ona jest w tyle, a dwie są przed nią.
Ale ja bym nie dawała jej całkowicie do rogu i żeby było jakieś
Co oni kurwa las robią w tym domu w końcu? Myślałem, że te małe choinki gdzieś porozstawiają na innych pokojach, a to wszystko razem będzie?
przejście między...
Chcesz je po bokach?
Tak, po bokach. Jedna będzie tu, druga będzie tu.
Aha, czyli chcesz, że to jest centrum, a tu są boki.
Nie, Sylwester, patrz. Ale to będzie zbite właśnie, no to nie będą w jednej linii, nie? No bo w jednej linii, jak ty to chcesz zrobić, to gdzie jakaś szkółka jak ci wyrosła?
Pokazać ci coś niesamowitego? Zobacz, daj kroka tu i odwróć się.
Co?
Ja uważam, że fajne, bo jest takie prawdziwe, prawdziwe święta. To są prawdziwe święta. Zawsze na święta się ludzie kłócą. A nie takie udawane.
U mnie w domu nie.
Nie było nigdy nerwówki, matka nie chodziła, nie mówiła, że tyle ma roboty, <laughs> czy coś.
Ale nie, ona może być trochę w tamtą stronę, tylko żeby było przejście wokół.
Dobra, pokaż mi, gdzie ma stać doniczka, bo ja nie czaję już.
Żeby lampki.
Raz, dwa, raz. Teraz ją tak do siebie doniczką. Wiesz, żeby ona kulgała się na kancie, żeby jechała. O, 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 brawo, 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 brawo. Poczekaj.
Uważaj, nie puszczaj jej, bo w drugą choinkę walniesz.
Nie, nie. Tak, tak. Puszczam.
Nie, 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 to...
<laughs> No nic, no. Fajna była.
To? Poczekaj, pomóżmy, kładę.
No.
Ta jest, no to uważam jest bardzo ładne.
No dobra.
Co ona tak upada jakaś?
To tą stroną trzeba.
Czyli to co było? Choinka ma, choinka ma, śliczne masz.
Ogólnie całość trzeba przesunąć w lewo, nie? Tak jak
A co oni kurwa robią? Poczekaj, co teraz będzie? Te małe będą po bokach, tak ten, czy co?
jest, tylko że trochę w lewo.
Powiedz, kiedy koniec dociągania. Nagrywa się?
No jeszcze, bo ja w ogóle tak, ale ja uważam, że w ogóle nawet z tymi gumami, no bo wiesz, no tutaj miał być tylko po to, żeby przejść, nie? A na razie tutaj jest taka mega szpara. Żeby ona była bardziej tu i tu jedna, potem tam.
Co? To niesymetrycznie, kurwa. Jak mają taki pokój, który jest wąski, tam nie ma innego wejścia, to ta powinna stać duża na środku i w ogóle ją obrócić, bo jest niesymetryczna i z lewej strony ma mniej tych, więc ją obrócić i te dwie po bokach, jak już. A nie, co oni kurwa robią?
Takie przejście jest okej, uważam. Właśnie tyle przerwy zostawię.
Co oni stąd będą patrzyli na to? Nie, no nie mogę tego oglądać teraz. <laughs> Wardęga też taki, co?
Okej.
<laughs> Dobra.
Dobra, starczy.
O Jezu.
Ja uważam, że jest okej.
Nie, nie, tam było widać, tak?
Nie, teraz jest gorzej.
Że tak?
Jeszcze nawet bardziej. No, jest teraz dobrze.
Ja tam jestem dumny. Ja to nie lubię, że wiesz, że ktoś ci zrobi gotowe, a ty, o, jak ładnie. Że samemu trzeba. Wtedy jest też satysfakcja, że wiesz, o, ja to zrobiłem. No ja myślałem o czymś takim. To może najpierw zrobimy po mojemu, co?
To może najpierw po mojemu, a potem po twojemu.
Co ty dzisiaj jesteś taka turbo asertywna?
Czemu? Bo za dużo czasu z tobą spędzam.
O, i krzepy nabrałaś?
Spadaj.
Nie, jest za blisko.
Ej, ale Wardęga robi taką samospełniającą się przepowiednię trochę, bo mówi, a co to na święta to ludzie zawsze tak się kłócą, po czym ją cały czas podkurwia, żeby ona się kłóciła i wtedy mówi, o widzisz, na święta wszyscy się kłócą.
To jest za blisko.
Ty se jaja robisz sobie, czy ty sobie? No nie wiem, czy ty jaja sobie robisz sobie, czy...
Ale to dziwnie wygląda, co oni pod kątem będą na to patrzyli? Brzydko, kurwa. Ta duża powinna stać tutaj na środku i te dwie po bokach. I masz ideolo. Mogły być nawet trochę z tyłu po prostu za nią, żeby ta była na froncie. I wtedy też działałaby zasada kontrastu, że te dwa badyle po boku wyglądałyby tak obrzydliwie, że ta na środku byłaby jeszcze ładniejsza. Kumacie? No to jest klasyka, nie? Że to jest tak jak <laughs> no, koleżanka bierze taką brzydką koleżankę do klubu, bo wtedy wygląda przy niej jak chodząca mis, nie? Klasyk.
Żeby nam się dobrze żyło, żeby
No jest coś takiego jak zasada kontrastu, no kurwa, czytałem o tym.
święta były fajne, żeby ubieranie choinki było fajne, miłe, żebyśmy się nie pokłócili, żeby pieski były zdrowe, żeby się okazało, że dama po prostu ma teraz taki okres. <laughs> O.
No.
Dużo radości, żebyś pociechy miała w życiu.
<laughs> Kurwa mać, ale słodko. Ale w ogóle Wardęga mówi, że bez kontrowersji, a przecież jakie dymy były przy ustawianiu choinki. To niby jest bez kontrowersji?
Żebyśmy byli zdrowi, szczęśliwi i
Tak. Tak.
smacznego.
Smacznego.
Jajko i ziemniaki, tak?
No. Bo nie ma ryby.
Co to? Ziemniaki z ogórkiem w pieprze?
Takie coś.
Co to jest?
No, tobie zrobiłam takie troszeczkę surowe, bo wiem, że takie lubisz.
Jezu, ja mam duże dłonie, zobacz. Psują mi te małe.
<laughs> No źle to wygląda, no kurwa, no. Już lepiej by było te małe wywalić i tylko te zostawić, jak już tak chcieli do rogu, to spoko. Ale te z dupy to wygląda.
Mi też.
To ja nie wiem, czy nie dać tych małych w ogóle po drugiej stronie.
Nie, Sylwester, ty robisz coś innego. Ty
Nie no, czemu oni mi to robią? Moje poczucie estetyki umiera.
robisz to jak w szkółce drzewek, przysięgam. Tak się choinek nie stawia obok siebie. One muszą mieć jakąś taką, wiesz, płynną linię, a nie, że jedna i druga. Nie może tak być.
Mi się wydaje, że ty robisz jaja, bo że śmieszne kłótnie, nie?
Nie, mówię poważnie, ja mam po prostu artystyczny jakiś
<laughs> No to jaki artystyczny i kazał tak po bokach postawić, to błagam.
zmysł, a to wygląda jak w szkółce drzewek. Proszę cię, postaw tą tutaj, serio, na chwilę chociaż.
No, dobrze. Masz.
No i co?
Przesunąłeś już troszeczkę w tamtą chciałam.
<laughs> Ja pierdolę. Nie no, jak oni się nie pobili na koniec odcinka, to ja nie wiem.
Rób se sama, bo już
<laughs> Rób se sama, pierdolę to.
ja uważam, że sobie robię z nimi jaja.
Nie robię sobie jaj z ciebie.
<laughs>
No i dobra, no i teraz jest jakaś kompozycja, a nie, że są jak od...
To jest... Globulowa, mam pytanie, jaka to jest kompozycja? Powiedz mi, co to jest za kompozycja? Jedno ładne drzewo i dwa losowe. To jest jakaś kompozycja? No, pani artystka twierdzi, że tak, to jest jakaś kompozycja.
Ty uważasz za centrum życia serce?
Nie.
A co? Mózg?
O kurwa, co jest centrum życia? U mnie to jelita chyba. W kółko muszę się nimi zajmować.
Twoją duszę. No tak. Bez niej to jesteś przedmiotem.
No to mózg... Dobra, to inaczej. Gdzie jest dusza? W sercu czy w mózgu?
Nie, dusza jest, cię otacza. Całe twoje ciało.
Aura.
No dobra, to jak człowieka robią dekapitację albo na pół przepoczławiają,
<laughs> Nie no, ale on poddymia.
to gdzie jest ten dusza?
<laughs> No to spierdala część duszy.
No, umierasz wtedy, jak cię na pół
Nie, jeszcze chwilę żyjesz.
Jest.
No tak.
Rozkminka.
Jeszcze chwilę, te kilka sekund żyjesz.
Co byś zrobił? No, co byś zrobił?
To gdzie jest dusza? Dzieli się na dwa?
Hmm?
Tak, czy dałem
<laughs> Nie no, czekam, aż Wardęga zacznie opowiadać o Chujolandii i Cipkolandii.
zagwozdkę, co?
No.
Ej, bo ty głupi jesteś.
Dlaczego?
No bo...
No gdzie jest wtedy dusza?
No już pewnie odchodzi, no, bo umierasz.
Co byś zrobił?
No, a może jakoś przetrzymują jeszcze chwilę przy życiu?
<laughs> No co byś zrobił? Ale skąd jest takie założenie, że ta dusza od razu spierdala? To nie jest nawet chyba w wierze chrześcijańskiej, że to ileś tam czasu trwa, nie? Że ta dusza odchodzi z tego ciała, ten i... Że nie jest tak, że umierasz, ale że no dobra, elo, czekałam, nie wiem, tam 70 lat, żeby stąd spierdolić, dzięki, nareszcie mnie uwolniłeś, elo, lecę. Tylko chyba ten, że to trwa jakoś, nie? Takie są wierzenia.
No to gdzie?
Nie wiem, zapytaj...
W dolnej części czy w górnej?
Mi się wydaje, że Wardęga jej zadaje takie pytania, bo w finale chce ją naprowadzić na swoją wersję. W sumie nie wiem, jak ona jest, ale zakładam, że on po prostu jej zadaje takie pytania, żeby podważyć jej wersję i doprowadzić do tego, żeby przyznała, że jego jest lepsza. <laughs> No.
Nie wiem se tak.
To taka byłaś wygadana. <laughs>
No to ja się nie dziwię, że u Wardęgi się kłócili na święta, jak siedział przy stole. No to już domyślam się dlaczego. <laughs> Ja tylko chciałbym wspomnieć, że ona ma nóż w ręku. Jakoś dziwnie wycelowany w kierunku Sylwestra. To są szczegóły, nie? Ale...
Ja mam obserwować głowę. Tam jest świadomość. Dusza to świadomość. W moim myśleniu.
Ale ogólnie twoje ciało
A, to dlatego pytał o tę dekapitację.
energetyczne i twoja dusza cię otacza całego. A nie, że tylko jesteś w głowie. To by się tak wydaje, bo masz taką percepcję. Ale to nie znaczy, że ona jest prawdziwa.
Są nie kłócę, ja po prostu zadaję pytania.
Dobrze, no ja ci tylko tłumaczę, no.
Ale chrupie.
Zobacz.
No. Bardzo ładnie.
Umiesz tak?
Nie.
Nie pasuje ci.
Nie no kurwa, jak ktoś mi powie, co to jest?
Bardzo ładnie.
<laughs> Nie no kurwa, co to jest? No, ludzie.
Dobra, już z tego wszystkiego to już jest, może ujdzie.
A, to ujdzie.
Już serce boli.
Ja uważam,
O Boże, co?
że w bombkach ta duża musi być, a te są takie tylko, że lampki.
Chcę, żeby było ładnie, a ty to robisz tak, żeby po prostu było.
Nie.
O, piesio! Oczywiście w najlepszym miejscu, jedynym możliwym.
Ogólnie jest fajna historia z tymi czubkami, bo my kupiliśmy dwa czubki. Nie wiem, czy mnie widać. Jeszcze zanim kupiliśmy dwie choinki, bo po prostu nie wiedzieli, spieraliśmy się, czy złoty czubek, czy czerwony. I mówimy, dobra, weźmiemy dwie.
Mi się nie podobają te czubki na choinkę. Dla mnie jakoś tak tandetnie wygląda. Tak, nie wiem, nie podobają mi się.
A później się okazało, że wzięliśmy dwie choinki. Więc chichot losu.
No zobacz, no tutaj jak ta gwiazda jest, to zobacz, jak to wygląda. Już abstrahując, jak wygląda ta choinka i że jest krzywo, to pomijając. To przecież kurwa, to wygląda jakoś tak tandetnie strasznie.
Taki chichot losu. No dobra, to poczekaj. Robimy
No teraz widzicie.
wielkie otwarcie, to ja tylko poczekaj.
No zobacz, no uważaj, zobacz, no kurwa, jak to wygląda. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, ta po lewo to ładnie, no takie świąteczne drzewko, chociażbym ją jeszcze obrócił, bo jest nierówno na górze. Ale jak to wygląda do po prawej? Co to kurwa jest?
A grzybów nie dajesz teraz?
Grzyby to już jakbyś spała. Poczekaj, poczekaj, nie ruszaj. To jestem sam ciekawy, co to wyszło. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj.
Oho, uwaga. Wow! Nie no, ta po lewo sztos. Ej, nie, naprawdę, ta po lewo wygląda, no grubo, grubo. No te po prawej takie, wiecie.
Bardzo ładnie. Ale przybliżmy trochę może, co?
Wow.
<laughs> Jakie ujęcia artystyczne.
Fajnie, co? Jestem dumna z nas, bo ładnie to zrobiliśmy.
No i się nie pozabijali, a mało brakowało.
Myślę, że ładnie.
I co? I teraz już nie narzeka na to, że panowie mogli wnieść choinkę. Bo po co? A teraz zobaczcie, jaką historię mają. To prawda. Dobrze Wardęga mówił, to prawda. Teraz mają całą historię, że musieli to wtachać, że na koniec ustawili, że było milion prób, że prawie już się rozstali, bo nie mogli się dogadać, gdzie mają stać te choinki i w ogóle. A teraz zobaczcie, na koniec jak już efekt, to no fajnie.
Dobra robota.
Piona mordo. Lecimy se tu dalej.
Ręki potem. Jak dorosły człowiek. Ej, oświetlimy trochę. Jak zdjęcia.
Tak, no, tak, tak, tak.
Zadowolona?
Bardzo, no.
Ja tak samo.
Uważam, że pięknie mamy.
Nie no, ta choinka duża robi robotę. O, jak pięknie.
No. Nie, ale gdyby nie ta duża choinka, to te dwie to taka bida by była, <laughs> że chuj, no.
W moim życiu dziś już dzwoniłem na policję, bo mnie chyba zgłosiła pewna firma, spółka, że ich taka spółka, co mnie nęka pozwami, mnie zgłosiła, że ja ich nękam. <laughs> Muszę iść na policję <laughs> się tłumaczyć.
Serio?
Och Boże. No, a tak poza tym, no to pójdę
Ale to jest popierdolone, szczerze mówiąc.
sobie na siłownię. Lubię chodzić na siłownię. Sobie słucham wtedy muzyki, to dla mnie jest jak takie
Ja wam mówię, musicie kiedyś tego w życiu spróbować. Oczywiście jak nie macie tam żadnych problemów zdrowotnych, nie wywala wam serce i tak dalej, to generalnie kofeinka w takiej czy innej formie, co tam lubicie, czy yerba, czy cokolwiek, muzyka i trening. Kurwa, to jest najlepsze, co może być. Naprawdę, taką muzykę, co lubicie, no ale raczej, wiecie, żywszą taką. To jest, dla mnie to jest kurwa pik samopoczucia. To jest pik samopoczucia, jak sobie trenuję, puszczam muzykę, wiecie, wjeżdża kofeinka i ten, to jest sztos. Polecam wam, spróbujcie kiedyś. Normalnie, ach.
wyciszenie. No, patrzę sobie na ludzi, lubię jak są ładne dziewczyny na siłowni.
<laughs> Zwyrol.
Dziś też jakiś smutny
Nieważne, gdzie nabiera apetytu, ważne, że je w domu, tak? O, właśnie, to są mądrości.
się czuję, nie wiem. Nie jestem w stanie tego do końca zdefiniować, ale czasem są takie dni, że po prostu człowiek jest jakiś taki smutniejszy. Ale właśnie o to chodzi, żeby nawet jak są te dni smutniejsze, to i tak zrobić swoje. Się nie poddawać, nie załamywać.
No to jest dyscyplina właśnie, to jest ta dyscyplina.
Tylko właśnie robić swoje, robić swoje. Bo to normalne i naturalne, że są lepsze i gorsze dni. I każdy człowiek ma jakieś problemy, o których nie mówi światu, ale trzeba sobie radzić i się rozwijać. Ogólnie jak człowiek czuje jakiś niepokój, to warto jest się zatrzymać, pomedytować. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale medytacja naprawdę spoko jest, nie? 800 stron przeczytałem, więc się cieszę z tego postanowienia, które tam jakiś czas sobie temu zrobiłem, że będę czytał codziennie kilka stron.
I tu się zastanawiam, co kolejne przeczytać. Może to będzie Droga
<laughs> Toksyczne relacje.
samuraja, a może to będzie jak w 45 dni zmienić nawyki mózgu, a może toksyczne relacje. Nie wiem. Szkoda, że jednej rzeczy mi się dzisiaj nie udało zrobić jeszcze, ale to już by było zbyt wspaniale. O! Wielki ptaszek stawiamy tutaj. Czyli to mamy. Ta jedna rzecz jest odhaczona, inne też już tutaj wcześniej odhaczone, a tutaj zobaczmy. Nie, no w sumie to <laughs> za dużo nie zrobiłem dziś z tych rzeczy, ale można powiedzieć, że przygotowałem się na zrobienie, że jutro ja będę mógł wszystkie dokończyć i odhaczyć. Ogólnie polecam wam, jeżeli coś sobie odkładacie bardzo długo, na przykład zróbcie sobie takie zadanie, że pomyślcie, co odkładaliście długo, ale chcieliście zrobić i jeżeli można to zrobić, to zróbcie to w przyszłym tygodniu na przykład, nie? Bo ja nie wiem, kiedy to wypuszczam, więc nie wiem, jaki jest dzień, więc nie mówię w tym tygodniu, ale żeby... Albo nie, kurwa, zróbcie w tym tygodniu, jutro. <laughs> Napiszcie w ogóle, co odkładacie. I czemu? Nie? No bo jesteście anonimowi w internecie w sumie, więc możecie nawet napisać jakieś osobiste rzeczy. Że co odkładacie, albo jakieś proste rzeczy, nie? Że na przykład, nie wiem, kurwa, odkurzyć w samochód, nie? Czy coś takiego. Albo, nie wiem, porozmawiać z kimś bliskim, że co chcecie zrobić ogólnie, ale odkładacie już od jakiegoś czasu, od kilku tygodni to. I dlaczego to odkładacie? Zadajcie sobie pytanie, napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy, nie? Ciekawy, nie?
Piesio. <laughs> No i co? Zły był to vlog? Ja się dobrze bawiłem. Sylwester, uważaj z tą medytacją, bo jeszcze sobie coś przypomnisz i co wtedy? <laughs> Masz rację z tą medytacją. Jak ja medytuję, to mi nagle się zaczyna wszystko przypominać, stary. <laughs> Jeszcze jak ziółka do tego dodasz, uhuhu. Nie wiem, ja lubię taki content. Lubię. Nawet powiem wam, że dużo przyjemniej mi się to ogląda, czy jakoś większy mój mózg jest bardziej tym zainteresowany niż jakimiś tam aferami, tak szczerze mówiąc. Dobrze mi się takie rzeczy ogląda. Może, nie wiem, albo się starzeję, albo coś, nie wiem. A może, nie wiem, przebodźcowany tymi aferami jestem i tak. Jest to po prostu coś nowego, jakaś odmiana przede wszystkim. Może dlatego? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu. <laughs>